Rynek gier jest przepełniony całą masą długich serii ciągnących się przez lata. Zatem nic dziwnego, że czasem trafiają się takie serie, które są naprawdę, naprawdę długie, ale o których tak naprawdę mało kto słyszał. Dokładnie tak było w przypadku serii Yakuza. Serii, która dorobiła się naprawdę pokaźnej liczby odsłon, ale tak naprawdę dopiero od bardzo niedawna zachodni świat graczy dowiedział się o jej istnieniu. I dokładnie tak było ze mną, gdyż moją pierwszą odsłoną serii była Yakuza zero, która była idealnym punktem wejścia, gdyż była ona prequelem. No i muszę przyznać, że niemalże od razu zauroczyłem się w tej grze. Żeby nie psuć wam zabawy, ujmę to w ten sposób. W serii Yakuza dostajemy przygody naprawdę poważnych facetów, w poważnych garniturach, prowadzących poważne interesy, którzy jednocześnie biją się z facetami w pieluchach? Um, okej. Tak, chyba już rozumiem, dlaczego ta seria tak długo była nieobecna na zachodzie. To jest seria bardzo japońska i dla wielu graczy może być dość specyficzna i trochę odpychająca, ale ja osobiście się w niej momentalnie zauroczyłem. I właśnie od tego momentu postanowiłem śledzić tą serię na bieżąco. Niestety tak się złożyło, że następna gra z serii Yakuza sześć The Song of Life miała być finałem całej sagi Kiryu. Ech, no nie, no kurde, no ledwo stałem się fanem, a już zakończyli tą serię? No kurde. Ale na szczęście okazało się, że tak naprawdę to nie jest jeszcze koniec, gdyż potem doczekaliśmy się spin-offu tej serii, Judgment. To miała być gra dziejąca się w tym samym uniwersum, która jednocześnie przedstawia nam nową obsadę postaci. No i w sumie moje pierwsze myśli były takie, że no, no w sumie fajnie, im więcej Yakuzy, tym lepiej. Ale z drugiej strony ze spin-offami jest tak, że bywają one naprawdę całkiem niezłe, ale czasami bywają one także naprawdę, naprawdę słabe. No więc jak jest w tym przypadku? Czy Judgment jest godnym zastępstwem dla serii Yakuza? Cóż, pora sprawdzić. W Judgment żegnamy się z postacią wiecznie wkurzonego i niepokonanego Kiryu i jednocześnie witamy zupełnie nowego bohatera imieniem Yagami, który niegdyś pracował jako adwokat, ale po wyjątkowo przykrym zbiegu okoliczności, w którym jeden ze skazańców, którego udało mu się wybronić w sądzie, zamordował później niewinną osobę, zaczął pracować jako detektyw. No i jak to u detektywa zazwyczaj bywa, ostatnio pojawiła się pewna ciężka zagadka do rozwiązania, bowiem ulice miasta Kamurocho są obecnie terroryzowane przez tajemniczego zabójcę nazwanego The Mole, który morduje ludzi w wyjątkowo brutalny sposób z niewiadomej przyczyny. Naturalnie Yagami wyniuchał tutaj idealną okazję, aby zabłysnąć jako detektyw i postanawia odnaleźć mordercę i sprawić, aby sprawiedliwości stało się zadość. Jednakże z czasem okazuje się, że ta intryga jest znacznie bardziej skomplikowana, niż mogło się na początku wydawać. Jak widać, fabularnie Judgment jest kryminałem pełną gębą. Intryga tu przedstawiona jest naprawdę, cóż, intrygująca, i potrafi mocno zaangażować gracza w próby jej rozwiązania. Ta gra jest także tonalnie odrobinę inna od swoich poprzedników. Podstawową cechą gier z serii Yakuza był idealny miks patosu oraz totalnego kiczu. W jednym momencie mamy mega dramatyczne, poważne sceny, a w drugim mamy totalnie przerysowane i absurdalne sytuacje. Judgment pod tym względem jest znacznie bardziej stonowany, a przerysowanych momentów jest tu znacznie mniej. Cóż, przynajmniej ja odniosłem takie wrażenie. Nie oznacza to, że nie ma tu humoru, ale wydaje mi się, że opowieść tutaj stara się być totalnie na serio, ale nie na tyle serio, aby popaść w pretensjonalne tony. Jako iż nie jest to historia o bohaterach z poprzednich części, mamy tu całkowicie nową obsadę, która jest względnie interesująca. Jak dla mnie najbardziej wybija się tu Yagami, który wprowadza ogromny powiew świeżości, jeśli chodzi o protagonistów tej serii. O ile taki Kiryu był niezniszczalną machiną do okładania oprychów, tak Yagami może i zna się na sztukach walki, ale nie jest niepokonany i czasem także może dostać wciry. No i jest także znacznie bardziej wyluzowany niż Kiryu. Pod względem rozgrywki Judgment serwuje nam mieszankę starych rozwiązań z poprzednich części z nowymi rozwiązaniami. Ponownie mamy do dyspozycji stare, dobre miasto Kamurocho, co może być pewnym rozczarowaniem, gdyż odwiedzamy je w praktycznie co drugiej odsłonie, więc byłoby fajnie, gdybyśmy dostali chociaż jeden dodatkowy teren do działania. Ale nie jest to jakiś szczególny problem, przynajmniej dla mnie. Tak czy siak, tak jak poprzednio, daje nam do dyspozycji mnóstwo możliwości. Możemy chodzić do restauracji, żeby coś zjeść, jeśli nasz pasek zdrowia jest niski. Możemy chodzić do sklepów z automatami, gdzie możemy grać w inne gry. Możemy także pograć w super dopakowaną wersję P S V R i z pewnością atrakcji jest tutaj znacznie więcej. Aczkolwiek ja osobiście nie korzystałem z nich wyjątkowo często, bo zazwyczaj spełniają one rolę zapychacza między głównymi questami. Ja po prostu nie jestem wielkim fanem wykonywania tego typu aktywności, więc może dlatego nie byłem nimi szczególnie zainteresowany. Ale żeby nie było, i w tym przypadku mamy tu trochę nowości. Przede wszystkim ważne jest w tej grze, aby budować przyjacielskie relacje z mieszkańcami. Zazwyczaj, kiedy kupujemy w ich sklepach jakieś rzeczy lub kiedy spełniamy ich prośby, wzrasta nam pasek relacji. A warto, żeby jak najczęściej był pełny, bo wtedy dostajemy różne bonusy, jak na przykład dostęp do nowych misji pobocznych, ciekawsze przedmioty do ekwipunku, a czasem niektórzy mieszkańcy mogą nam po prostu pomóc w walce, jeśli walczymy akurat przy ich sklepie. A właśnie, a propos walki, w dużej mierze jest ona dość podobna do tych z poprzednich części, jednakże dodano tu kilka urozmaiceń. Podczas walk mamy do dyspozycji tylko dwa style walki. Niebieski, który idealnie nadaje się do walki z dużymi grupami wrogów, oraz czerwony, z którego lepiej korzystać w starciach z jednym oponentem. Dodano tu także system śmiertelnych ran, które mogą nam zadać bossowie za pomocą swojego specjalnego ataku. Taki cios obniża nam pasek zdrowia, który taki pozostanie, jeśli nie pójdziemy do specjalnego lekarza lub dopóki nie użyjemy na sobie apteczki. Ale to jeszcze nie koniec nowości, jako iż Jest detektywem, większość pobocznych aktywności, w które się potrafi uwikłać, polega na pracy typowej dla detektywa. A to oznacza szukanie śladów, śledzenie podejrzanych, czasem samodzielne rozkminianie, kto jest winny w danej sprawie i tak dalej. Może większość tych minigierek jest trochę monotonna, ale nie ma ich znowu aż tak dużo, więc trudniej to odczuć. Oczywiście nie jest to gra typu L A Noire, w której możemy autentycznie źle poprowadzić śledztwo i wskazać niewłaściwą osobę jako winną, bez możliwości poprawienia się. I niestety sprawia to, że większość śledztw opiera się na metodzie prób i błędów, a jedyną karą, jaką możemy otrzymać, to brak dodatkowych punktów doświadczenia. I możliwe, że ci, którzy oczekiwali po tej grze pełnokrwistej gry detektywistycznej, mogą być odrobinę zawiedzeni, bo Judgment nie jest jakoś szczególnie trudne pod tym względem. Ja częściowo też się zgodzę, bo byłoby fajnie, gdyby konsekwencje naszych pomyłek były bardziej znaczące. Podsumowując, do tej pory sądziłem, że Yakuza zero jest idealnym punktem startowym dla nowych graczy niezaznajomionych z serią. Ale teraz wydaje mi się, że Judgment jest jeszcze lepszym wyborem, bo nie tylko zachowuje wszystko to, co w tej serii było najlepsze, ale dodaje także mnóstwo od siebie, co sprawia, że równie dobrze może to być start zupełnie nowej, samodzielnej marki. I jeżeli ktokolwiek zapowie sequel, to szczerze mówiąc ja już jestem kupiony. Zwyczajnie uważam, że jest to jedna z niedocenionych gier ostatniego roku. Myślę, że zarówno fani, jak i laicy powinni być względnie zadowoleni. A z mojej strony to by było na tyle, jak zwykle dzięki za uwagę, do następnego razu, trzymajcie się, cześć!